Witam, to jest już odcinek 15. Nazywa się Nadchodzą kłopoty. Tu doszliśmy już do N. Brio.
Oh, good! You've arrived! And now for your reward.
No to zaczynamy.
Just this.
Pooglądaliśmy filmik.
Hold still.
O, rzuca w nas butelkami, jakimiś miksturami fioletowymi.
For science!
No i tu zielone stworki, tu można na niego naskoczyć, uderzyć.
Face! I just need to know if this is legal.
I zaraz wam pokażę, jak łatwo go przejść bez straty zgonu. Gdzie w sumie nic to tutaj nie daje w tym etapie, to jest, można złapać trochę oddechu.
Fly my gelatinous fiddlesticks! Enjoy your trip. This one has extra botulinum.
Tu jak widzimy, już go 3 razy uderzyłem. Tu trzymajmy się rogów, potem środka.
Ooze your way to oh!
Mamy 3 potworki już. No i przechodzimy do ostatniego etapu.
Why?
To jest dosyć szybki etap.
Why don't people take me seriously?
On się teraz zmieni w jakiegoś ala Hulka, wypije mikstury. No i tu musimy uciekać oczywiście od niego, od tych jego zielonych promieni. No i tu musimy go wybić z ringu, wybić mu z głowy walkę, tak jak Tyson wybił Gołocie. No na tym to polega, tu trzymajmy się rogów, pokażę wam. To jest bardzo proste. Uciekamy, uciekamy. On tu bije. On się, czekamy, aż się zmęczy. Zmęczył się. No i wybijamy go. Drugi knockdown mu robimy. Jeszcze jeden. I tu jest ważna sprawa. Trzymajmy się rogu tutaj lewego u góry. Będzie nam łatwiej to przejść. Ja tu się zamieniam w kręciołka. Jest jeszcze łatwiej. No i już się zakręcił. No i trzeba go wybić z ringu. Druga runda. Mówię to samo co Tyson z Gołotą. No i dzięki. Oj, też spadłem, ale o, zaliczone, elegancko. Bez straty życia. Poglądajmy filmik.
Whoa.
And now, for my final test, taste my reptilian wrath. My cloaca. No. <laughs>
Tu nam widzimy jeszcze groził. Jakieś jajko znaleźliśmy. No ale to by było na tyle. Dzięki, dobranoc, pozdrawiam.